Yo, cześć, siemano, ja jestem BezBet, a to jest kolejny odcinek z Forza Horizon 5. Najpierw tuningujemy, a potem testujemy wybrany samochód. I dzisiaj, no, mieliśmy przez parę dni dobry content z amerykańskich samochodów, także dzisiaj wracamy z powrotem do klimatów azjatyckich, do Japonii, do Hondy, tak szczególnie. No i co? Co ja mogę tylko powiedzieć? Honda Civic? Oczywiście, że tak. <laughs> Ja już mam jedną Hondę Civic zakupioną, akurat dzisiaj się tak powodziło dobrze, że właśnie Honda Civic sobie zakupiłem. Aczkolwiek stwierdzam, że tutaj wypada zakupić dosłownie drugą taką samą, tylko i wyłącznie na odcinek, bo to jest naprawdę... Aczkolwiek kusi mnie CRX, żeby sobie kupić zamiast Civica. Chyba to zrobimy, co? Mamy o wiele mniejszą masę, normalnie staję się hondziarzem. A dobra, no zobaczmy, jakie będzie malowanie tutaj na CXR. To jest bardzo śmieszne malowanie. A jakieś takie, nie wiem, <laughs> fajne może? Kurde tej. To ma parę tysięcy pobrań, ale nie wygląda jakoś tak super. To jest coś z anime. Tu jest coś, w ogóle fajny samochodzik pan ma. Albo pani. O, a, dobra, kliknę, dobra, zobaczymy. Może to jest jakieś przeznaczenie. I... No nie, no, dlatego tył, jeszcze tutaj VTEC napis. <laughs> Nie no dobra, ja bym zostawił tak szczerze. 20 tysięcy za samochód. Zobaczymy, czy to będzie biznes. O ile się nie mylę, za Civica trzeba było zapłacić 30 tysięcy, więc podnieśmy tutaj sobie maskę i zobaczmy nasz Hondowy VTEC. Piękny silnik, naprawdę. Dobra, no i standardowo z tyłu. No i co? Można teraz ładnie tutaj stuningować. Nie.
You can always give me your car. Set a performance target, I'll choose the parts and do all the work myself.
Co?
Garantizado. Because you trust me, no?
Nie, nie, cicho, Alejandra, cicho. Przede wszystkim mamy 158 koni. To jest po prostu moc. Możemy 2.0 L, L4 VVT, nie znam tego silnika. I silnik pod rally. Ale nie, i zostajemy standardowo przy zwykłym. Ja swoją Hondę zrobiłem na Turbo Rally i osiągnąłem nią bodajże chyba 600 albo 700 koni, już nie pamiętam. Ale my zostajemy przy stokowym silniku i wsadzamy tutaj turbo. <laughs> Dajemy zamiast forward wheel drive to Może all wheel drive? Nie no. Rear wheel drive sobie zrobimy z tego. No i co? Standardowo ulepszamy wszystko. Na razie nasz... No, turbo się troszeczkę podnosi. To komicznie brzmi. No to bez różnicy. No i to brzmi nawet, nawet. I przede wszystkim jest to najlepszy wydech, więc zobaczmy, jak tutaj turbosprężarka podniesie. Już mamy 450 koni, 507, 547. Dobra, no pewnie, że dajemy. I oczywiście wszystkie tutaj rzeczy, które mogą potencjalnie nam podnieść konie mocy. Oczywiście, że dajemy. Ceramika. Ale że to jest ceramika, czy mi się wydaje? Nie no. <laughs> Świruję, świruję. Szczerze, korci mnie, żeby zrobić z tego samochodu driftowóz. Nie no dobra. Nie będziemy aż tak szaleć. Zrobimy sobie po prostu wyścigowy, ale nie driftowóz. Standardowo. Okej. To mi pokazał najwięcej bonusów, to niech będzie. Rajdowy, terenowy, wyścigowy, standardowo chyba. Tutaj ja bym znowu zaryzykował oponami dragsterskimi, bo śmiesznie było w poprzednim odcinku. Także dobra. Zróbmy z tego obrzydliwie nieładny samochód. Po prostu. Ale za to dajmy jakieś fajne felgi. Oho, nie no. Jakieś fajne mam na myśli. Kuźwa. Nie wiem. Dobra, wydaje mi się wyśmienite jeszcze, tylko sprawdźmy, jakby to wyglądało na tych. No nie no, muszą być takie. Przecież to tak okropnie wygląda, tak wygląda to szpetnie. No to w sumie wygląda nawet, nawet bym zostawił. Lotka, ewentualnie taki też upo spoiler. Nie, ja bym sobie lotkę wziął. I... No cholera. Czekaj, jak to z przodu wygląda? Z przodu mamy tak o.
To wygląda bardziej jak spódniczka, w sensie te takie łuki tutaj. Tak coś mi się podoba. Dobra, mamy naprawdę szpetny samochód. Naprawdę dużą ilością koni w porównaniu do masy mamy mniej więcej jeden koń mocy na 2 kilo. To jest całkiem ciekawym osiągnięciem chyba. I zobaczmy nasz szpetny pojazd. <laughs> Jezus, jak ja bym czegoś takiego nie chciał mieć w realu, nie? Chłop, który właśnie przejechał za mną, on jedzie mnie zobaczyć, albo jednak nie. On po prostu ucieka. Dobra, jedźmy. Ale to zapierdziela, tylko to nie chce skręcać. Oj, uważaj. To ma 9 biegów, o ile się nie mylę, nie? To naprawdę nie chce skręcać, to jest okropne, jeżeli chodzi o skręcanie. A mamy 9 biegów. Może się 10 załączy, jeżeli ja mam tutaj jakąś demencję. Ale wydaje mi się, że mieliśmy tylko 9 biegów i to auto naprawdę nie chce skręcać. Po prostu wjedźmy tym autem już na autostradę. Przetestujmy jego pełną możliwość, bo no nie wiem. Przede wszystkim coś, czego zapomniałem zrobić. Oczywiście ujemne tutaj geometria. No i standardowo pod prędkość. Pierwszy bieg, a zróbmy taki naprawdę potężny pierwszy bieg. Wiem, że mamy skrzynię biegów na 9 biegów, a my tylko skorzystamy z niewielkiej ilości tych biegów. Ale nie wiem, ja tak zawsze jakoś robię. Dobra, ja już widzę, że to, co tutaj zrobiłem, będzie mi się podobać. Ewentualnie mam troszeczkę inny pomysł. Zrobimy z tego auta trzybiegową machinę. Pierwszy bieg gdzieś tu, drugi gdzieś tu. Nie wiem, drugi to będzie taki, no taki nawet średni i trzeci to będzie bum. Jezus, tak. Proszę, żeby to tylko dobrze wypaliło tak jak ja chcę. Dobra. Standardowo z piątki.
Drugi bieg. Uwaga, co się będzie działo przy trójce? <laughs> Okej. Dobra, nie. Trzeba jednak trochę zejść na powagę i robić ten bieg taki trochę dłuższy. Dobra, teraz będzie idealnie, wydaje mi się. Obstawiam, że ten samochód 300 nie pojedzie. Znaczy, pojedzie, ale nie wiem. Jakoś tak nie wygląda, jakby chciał. No, szczególnie patrząc na niego w taki sposób. Nie wygląda, jakby chciał po prostu. Ale zrobił to. Przekroczył barierę 320 nawet. Z czego jestem pod wrażeniem, tak szczerze. Ale że 331 jedzie? Ty, nie no, szczerze? Może i wolno się rozpędza przez mój układ tutaj, bo jedziemy kuźwa na 4 biegach. O w dupę. Ale tak poza tym, to wow, tak szczerze, dla tego auta. <clears throat> Ale dobra, bo tutaj jest magiczne miejsce, które nas przyspiesza. I już jedziemy ponad 340. Tak, czekałem, aż to będę mógł powiedzieć. 349, może 350 by to auto pojechało, aczkolwiek niestety już nam zabrakło trochę drogi. <laughs> Ale co jak co, to auto jest szpetne, tego nikt nie może powiedzieć, że nie. Nie wiem, widzisz takie auto z takimi felgami, na takim zawieszeniu, które wyprzedza cię trzykrotnie. Jedzie 300 na godzinę, co ty robisz? Nie wiem, śmiejesz się, ale jesteś też pod wrażeniem. Komu się to chciało robić? Ty, to jest CRV? CRX, przepraszam. Nie no. A pierwszy bieg fajny jest, w sensie z tym się kojarzy właśnie VTEC, że tak najpierw tak wolno, wolno, a potem bomba jest, nie? To tutaj właśnie tak wygląda pierwszy bieg. Zobaczmy go jeszcze raz. Nic, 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 nic i nagle bomba. Tak, to takie jakby, nie wiem, tak mi się to kojarzy.
Opony dragsterskie. Moje ulubione. Dobra. Drodzy widzowie, pojechaliśmy 349 km na godzinę, czyli test szybkości jest już za nami, ale został nam test dźwięku, czyli coś, co ja uwielbiam najbardziej. Czyli po prostu ja się wymutowywuję i jedziemy tą trasą, tą tutaj drogą. Przejeżdżamy przez jeden tunel, przez drugi i przez trzeci tunel tutaj przejeżdżamy. I to by było właśnie no tyle. Przepraszam, zawsze się mylę. Tutaj mamy jeden tunel, tu mamy drugi tunel i tu mamy trzeci. Ja zawsze pokazuję, że to jest jeden, to jest dwa i to jest trzy. Nie wiem, tak jakoś. W każdym bądź razie, nie chcę szybkiej podróży. To jest nasza trasa. Gdzieś tutaj będziemy prawdopodobnie kończyć. I co, drodzy widzowie, mi jedynie co pozostało, to się wyciszyć oraz poprosić was, jeżeli dotarliście tutaj, o lajka i subskrybera na moim kanale. Czemu nie? I czemu ja mam... Kuźwa, no, nieważne, dobra. Dobra, drodzy widzowie, ja się z wami żegnam. Trzymajcie się, cześć.